Yuki, idziemy. Idziemy, idziemy. Oho, idziemy. No wyciągaj. Nie jeden, nie dwa, tylko no w sumie to dwa. Dwa Elite Trainer Boxy z Evolving Skies. Obie wersje. Nie wiem, która jest pierwsza, która druga, ale są dwie, jak widać. I są obie tu, u mnie, na biurku. Otworzymy je. Porysowałem, ale jestem pałą. Ogólnie oba boksy podejrzewam, że mają bardzo podobną zawartość, więc otworzymy najpierw jeden, a przez drugi może przelecimy tylko pokazując rzeczy, które są w nim różne. Mamy Player's Guide, jest w nim cały secik pokazany. No w porządku, pewnie nigdy go już nie otworzę. To zobaczmy, co jest w samym boksie. Pierwsze to zasady gry w Pokémon T C G. Dwa żetony, kostka i mniejsze kostki to są chyba damage countery. Nie jestem pewien, nie gram w Pokémon T C G, więc jeżeli pierdolę głupoty, to sorry. Boosterki osiem, to za chwilę je otworzymy. Dividery, cegła energii i sleeve'y. No i kodzik z zakrytym tym razem ostatnim digitem. No i to w sumie wsio, jeżeli chodzi o zawartość tego boksa. Teraz otworzymy drugiego. Player's Guide tylko z inną grafiką. Takie same żetony, ale kostki w innym kolorze. Dividery, kolejny kodzik na boksa i sleeve'y. No i oczywiście również osiem boosterków. Ok, zostawię podzielone te boostery yy, na odpowiadających im boksach i zobaczymy, który lepiej daje. Ja obstawiam tego, bo jest tutaj Glaceon i jak nie oglądaliście poprzedniego openingu booster boxa, to obejrzyjcie i zrozumiecie, dlaczego Glaceon. Zacznijmy z prawej strony. Feebas Reverse w pierwszym paku. Drampa. Teraz paczek z lewej strony. Dino Reverse i ostatnia karta Wishiwashi. Kolejna paczka z prawej strony. Lotad Reverse i Smeargle. Kolejny pak z lewej strony.
Sebastian. Shelgon Reverse i ostatnia karta. O, papa! No! Kurwa, mówiłem! Mówiłem! No nieźle. Łap fokus. To się tak świeci jak psu jajca ten gejowy Glaceon, że mój biedny telefon nie wie, na czym się fokusować. Ale zajebisty. No, Glaceon dobra morda, tyle powiem. No jeden zero dla lewego. No i nie ukrywam, że to jest mocne prowadzenie, bo Secret Rare'a to mogę drugiego nie wyciągnąć. Chociaż zdarza się to na przykład z booster boxów, ale to żeby się o tym przekonać, odsyłam do poprzedniego odcinka. Zygarde Reverse i ostatnia karta Piździr. No lecimy dalej z lewym boksem. Czy będzie deklasacja ze strony lewego boksa? Piszcie w komentarzach, któremu boksowi kibicujecie. Ja kibicuję prawemu, wiecie? Głównie dlatego, że lewy sobie nieźle radzi i chyba nie potrzebuje wsparcia. Tentacruel Reverse i ostatnia karta Appletun. Okej. Kolejna próba odegrania się z prawej strony. Elemental Badge Reverse i Espeon V. Spoko. No nie jest to jeden jeden, ale prawy box nawiązał walkę pierwszym hitem. Zobaczmy, co na to lewy box. Slakoth Reverse i ostatnia karta Gourgeist. Ok, w pierwszej połowie trzydzieści siedem do jednego dla lewego boksa. To oficjalna punktacja, zobaczcie sobie w, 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 w internecie. Pumpkaboo, Reverse i Gigalith. Kolejny paczek z lewej. Muszę powiedzieć, że o wiele łatwiej otwierają się te paki z lewej. Nie wiem, od czego to zależy. Troszkę to jest dziwne. Full Face Guard Reverse i Drampa. Trzy paki każdego boksa zostały. Wobbuffet Reverse i Sharpedo. I trzeci od końca z lewej strony.
Ribbon Badge, Reverse i Victini Holo. I to był znowu lewy box. Czyli jak widać, ta wersja boxa zdecydowanie bardziej opłacalna. Potwierdzone info. Przedostatni z prawej. Golduck Reverse i Flareon V MAX. To już trzeci, którego <laughs> wyciągnąłem z Evolving Skies, także chyba mnie bardzo lubi. Okej, przedostatni pak z lewej strony teraz. Teoretycznie po dwa hity, ale sami wiecie. Sableye, Reverse i Gigalith. Okej, ostatnia paczka z prawej strony. Palpitoad Reverse i Altaria. Czyli już wiemy, że lewy boksik zdeklasował prawy boksik, ale czy będzie jeszcze kopał leżącego? Entei, Reverse Holo, spoko, nie miałem Enteia jeszcze. I Dracozolt V. No to leżący został skopany, że tak powiem. Myślę, że nie mogę narzekać na te dwa boksiki. Tutaj taki randomowy kodzik, bo dostałem luzem z zamówieniem. Ale jeszcze nie uciekajcie, moi drodzy, bo otworzymy sobie, tak jak mówiłem, trzy luźne paki. Z tego jeszcze jeden Evolving Skies i dwa Shining Fates na deser. Nie pamiętam, jak się przekładało w Shining Fates. Muszę sprawdzić. Ale najpierw Evolving Skies. Dwebble Reverse i... <gasps> O kurwa, nie wierzę! Nie wierzę! Nie, to się nie wydarzyło! To nie ma, nie ma! Cofaj to! Cofaj! Ała! Moje wszystko. Co ty gadasz? To był luźny pak, którego tak o sobie wyciągnąłem z otwartego booster boxa. Nie mogę, nie, nie, nie mogę. Ale jajca. Co za strzał, ale jajca. Okej, sprawdziłem, czy w Shining Fates przekłada się w ten sam sposób, co w Evolving Skies. Otóż tak. Także możemy lecieć. Kurwa.
No i jest shiny, jest shiny Pokémon, bo um, shiny spocik w tym paku to jest tam, gdzie normalnie jest reverse. Dlatego tak <laughs> zwalniałem, liczyłem karty, żeby nie przegapić. I ostatnia karta Thievul Holo. No spoko. <laughs> Spoko paczek. Następny. Ostatni z dwóch paczek. Kurwa mać, jestem upośledzony. Teraz jest chyba Shiny Spot. Tak, Reverse Morpeko. I ostatnia karta Professor's Research. Ok, no to szybkie podsumowanko z tego boksika Espeon V i Flareon V Max. Czy się opłacało, to zostawiam wam do oceny. A z tego boksika Victini Holo, Dracozolt V i upośledzony autofokus. Gejowy Glaceon. Tu nie zostawiam do waszej oceny, czy się opłacało. Opłacało się. Z Shining Fatesów udało się Tivula Holo i jednego Shiny Pokemona wyciągnąć, Sinistea. Także w sumie w porządku jak na dwa luźne paczki. Chociaż jak już mówimy o luźnych paczkach, no to no to no to no to chyba jednak luźne paczki mogą być troszkę lepsze. Ale jaja ty. Dalej nie mogę, <laughs> że tak randomowo wyciągnięty paczek z otwartego booster boxa okazał się alt artem. No w każdym razie, tak jak mówię, do waszej oceny pozostawiam, czy E T B się opłacają. <laughs> Który lepszy? Chyba ten. I tyle.